Siemanko wszystkim, z tej strony Tropco i witam w kolejnym odcinku z Farminga 22 na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie testować kosiarkę samojezdną Krone na moim polu z trawą, ale nie na tym, gdzie sobie działa pracownik na Maseju, tylko na tym większym, na którym w poprzednim odcinku chyba były, nie, w poprzednim odcinku było rozlewanie gnojowicy, gdzie niegdyś były żniwa sorgo, więc odpalamy sobie maszynę i ruszamy. Oj, bardzo fajna jest ta maszyna, ale jak tak patrzę, kiepski widok z kabiny jest straszny. O, tutaj nasz pracownik będzie sobie działał kosiareczką, a ja w tym czasie udam się na moje ukochane, duże pole i będziemy testować maszynę. Powiem wam, że strasznie jestem ciekaw pracy tej kosiarki. Nie miałem nigdy do czynienia z nią. Ona się chyba trochę, ona się podnosi trochę, jak to jest rozłożone, czy jak to jest? Bo w sumie, kurczę, powiem wam szczerze, że nie wiem. Podnosi się. Tutaj trzeba troszeczkę poczekać, aż opuści te boczne ostrza. O, rewelacja. Patrzcie, jaka prędkość robocza. Coś pięknego. No, powiem wam, że ja nią oczywiście nie kosiłem poza odcinkiem, więc to jest takie moje pierwsze użytkowanie tej maszyny, ale już mi się podoba ta kosiara. Więc na pewno kiedyś, możliwe, że w dosyć niedalekiej przyszłości ona się może pojawić na mojej gospodarce. No poza odcinkiem sobie tutaj zasiałem trawę, bo stwierdziłem, że jak już robić kiszonkę, to na bogato. Także tutaj specjalnie sobie obsiałem ten obszar, żeby jak najwięcej tej kiszonki mieć. I żałuję, że nie obsiałem jeszcze jednego pola, bo nie wiedziałem, że to tak szybko pójdzie. Gdyż tą kosiarą, no to bardzo szybko mi to zejdzie. Tutaj nie patrzcie na ten wykoszony kawałeczek. Tutaj sobie masejem działałem, ale jednak masej na tamtym polu bardziej się sprawdzi niż na tym. Bo na tym muszę sobie sam tutaj kosić, bo tu pracownik raczej miałby dosyć ciężko.
Natomiast ja tutaj, jak widzicie, mogę sobie bardzo fajnie popracować. Kurczę, no ta prędkość 25 na godzinę przy koszeniu. Coś niesamowitego. Zobaczymy sobie jeszcze, jak to ze środka wygląda to koszenie. No, ze środka raczej ciężko jest kosić, ale tutaj z kamery zewnętrznej jest poezja. Oj, to zwykła kosiarka odejdzie do lamusa. Chociaż na pewno zostanie na gospodarstwie, bo do jakiegoś takiego dokaszania na pewno będzie lepsza od tego. Ale na takie duże obszary, no to ta maszyna sprawdzi się w sposób fenomenalny. Już mi się to podoba. Jeszcze mi zostało jedno pole do wykoszenia kombajnem z soją, o którym sobie uświadomiłem, że je mam przed chwilą. Tak to bym zapomniał o nim całkowicie. Także poza odcinkiem sobie muszę podziałać jeszcze z tym. No i powiem wam, że te żniwa były bardzo owocne. Także jestem zadowolony. A przyszłe będą też owocne, ponieważ już sama trawa po zakultywowaniu będzie mi tu użyźniała dodatkowo. Także też się cieszę z tego powodu. Czy ja będę mógł mieć gigantyczną łąkę w przyszłości? To jest bardzo pocieszające. Wypożyczenie takiej maszyny to jest przyjemność 20 tysięcy do euro. No także niezbyt tania przyjemność. Natomiast byłem strasznie ciekaw tego i moja ciekawość już jest zaspokojona i to w sposób bardzo pozytywny.
Na pewno sobie będę tą maszyną, będę o niej myślał. Chociaż byłem, przyznam wam szczerze, sceptycznie nastawiony do kosiarki samojezdnej. Ale jak widać, wydajność tej maszyny jest wspaniała. Ciekaw jestem, ile bym się tu traktorem męczył. Na pewno bardzo długo. No i będzie sporo kiszonki na sprzedaż. W sumie ciekaw jestem, ile tu wyjdzie bel. Ale nie sądzę, że jakoś mało. Kurczę, to jeszcze chyba w tym odcinku sobie trochę pozgrawuję tego, no nie spodziewałem się. Albo pojadę, albo nie, w sumie pojadę pomóc pracownikowi, bo zanim on tym masejem tam skosi, to trochę minie, a tu parę przejazdów mu pomogę zrobić i będzie też skoszone. Kurczę, bardzo dobra maszyna. A poza odcinkiem sobie to zgrabię, zbeluję i owinę. No i myślę, że w przyszłym odcinku... Co ja miałem robić w przyszłym odcinku, bo zapomniałem. Miałem już plany. Prawdopodobnie żniwa kukurydzy już na nowy sezon, bo nie chcę robić odcinka ze sprzedażą. Chociaż jeszcze zobaczę, co wyjdzie. Bardzo też to jest precyzyjna maszyna z tego, co widzę, i bardzo zwrotna, co mnie dodatkowo cholerę cieszy, bo na takim sprzęcie mi zależało właśnie. Niedaleka przyszłość. I ta kosiarka będzie moja. Duża moc, marka konkretna.
No bo już krone to już nie są przelewki. Duża wydajność. Bo musicie mi uwierzyć, że ja też zastanawiałem się, ile ja będę potrzebował minut, żeby skosić tutaj. A tu troszeczkę ponad 10 minut i pole obrobione. Niesamowite. Malowniczy listopad. Ostatnie koszenie w tym sezonie. Ta maszyna, jakbym ją kupił, moment by mi się zwróciła na produkcji kiszonki. No i patrzcie się, po robocie. Teraz sobie ją złożę i pojadę właśnie tam na gospodarstwo kosić. Bardzo dobry sprzęcik. Teraz to pozgrabiać i zbelować, to już będzie cholerę kolejnej roboty. Ale cóż. Kurczę, muszę wam powiedzieć, że ten pracownik też się streścił.
Pomożemy mu tutaj. Oto jest ta maszyna wypożyczona, żeby ją konkretnie użyć. A jednak pracownik też ma problemy z tym polem. Ale daje radę tym Fergusonem. Będę musiał podpiąć zgrabiareczkę. A to sobie może tym John Deere'em podziałałem trochę ze zgrabiarką. By nie gonić już Maseja znowu. I belek powinno być bardzo, bardzo dużo. Przynajmniej mam taką nadzieję. Chociaż nadzieja jest, wiecie. Dobra, skoszę sobie taki obszar. I jadę na to małe pole właśnie koło krów. I tam sobie podziałam już resztę. Błyskawiczna robota, naprawdę. Nie spodziewałem się, że będę tak zajarany kosiarką samojezdną. Aż chciałbym taką w realu popracować. Coś wspaniałego.
Jak ktoś gra w farminga dużo, to wie, jakie kosiarki potrafią być upierdliwe te podczepiane do ciągników. Jaka to czasami jest upierdliwa robota. A tutaj, o proszę. I 3 pola skoszone na odcinku. No nie wierzę. Ale to słońce tak razi, że ja powiem wam szczerze, że nawet kiepsko widzę, jak koszę. Mam nadzieję, że będę widział chociaż jak zgrabuję. I tu będę musiał sobie też ciągnikiem poprawić. Ale zaraz się tym zajmę. Niech no tam tylko pracownik skończy. Podniesie. O, podniosł.
Ale się zblokowałem kijowo. Ojej. Dobra. No to resztę sobie zrobię ciągnikiem. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Napiszcie mi, co myślicie o tym sprzęciku. I cóż, do zobaczenia w kolejnym. Na razie, trzymajcie się i cześć.